Dzień dobry. Nie wysyłamy filmiku z tego, jak chodziliśmy na rękach, bo żeśmy się już trochę tym zmęczyli. No właśnie, przez ostatnie 10 minut się męczyliśmy. Teraz się bawimy z piłką. Pokażemy babci, jak się bawimy z piłką. Popatrz. Tak się bawimy z piłką. Świetna zabawa. Co? Z piłką? Mhm. To co powiesz babci? Co robisz? Leżysz sobie na kocu, bawisz się z piłką, a niedługo pewnie pójdziesz się kąpać. Tak? Pokażemy babci, jaki mamy fajny samolot na biegunach? Popatrz, babciu. Taki mamy fajowy samolot na biegunach, który na razie służy za doniczkę, ale jak Janek urośnie, będzie samolotem na biegunach. O tak, śpiący kolega. Śpiący pan Jan. Co powiemy babci fajnego? Uśmiechniemy się do babci. Pomachamy i powiemy babci, że widzimy się niebawem. Się bardzo cieszymy z tego powodu. Mhm. To chodź, jeszcze się pobawimy z piłką troszeczkę. No. Dobra, koniec filmu.